Jeden główny błąd w buyer personie, który zabija Twój marketing i sprzedaż.
Kanał J B S Europe.
Praktyka zamiast teorii w sprzedaży, marketingu i zarządzaniu. Wiesz, co mnie najbardziej zaskakuje w pracy z firmami? Że najwięcej błędów nie dzieje się wtedy, gdy coś po prostu robią czy robimy źle, tylko wtedy, gdy coś robimy raz, a potem już nigdy do tego nie wracamy. I buyer persona to jest taki klasyk tego błędu. Robisz raz, wnosisz energię, wypełniasz, a potem koniec. No i wracasz do codzienności, do kampanii, które robiłeś, do spotkań i nawet nie zauważasz, że twoja mapa klienta przestała pokazywać rzeczywistość. To nie jest problem braku buyer persony, to problem braku aktualizacji buyer persony. I to właśnie ten błąd, który zabija twój marketing i sprzedaż. Wspaniale widać to w pracy z moimi klientami, ale jeszcze, jeszcze, jeszcze wyraźniej podczas gier M P P M. I to wygląda tak, że jeżeli jesteśmy już daleko po pierwszym projekcie, po skonstruowaniu buyer persony i przychodzi ten moment, żeby do niej wrócić, zaktualizować, dodać nowe dane, to nagle następuje taka blokada. Zespół się miota, zaczyna szukać innych rozwiązań. Jakby karta działania użyta raz nie mogła wrócić na stół. Jakby to było tak, że to już było, oznaczało, że koniec tematu. A to właśnie kluczowy moment, który decyduje, czy twoje działania są nadal trafione i czy już przypadkiem nie są dawno obok celu. I kiedy podczas tej naszej gry zespół dostaje pierwsze feedbacki z rynku, no, że nietrafiona decyzja, dopiero wtedy odkrywa, że był zablokowany, że myślał, ej, my już to mamy, tylko że nie wzięli pod uwagę warunków, które się zmieniły i które mają bezpośredni wpływ na zachowania, emocje i priorytety ich klienta. Dlatego dziś pokażę, co się dzieje, gdy buyer persona się po prostu starzeje, jak rozpoznać, że twój obraz klienta jest nieaktualny, no i jak w trzech prostych krokach to naprawić, bez przepalania pieniędzy i bez jakiegoś bardzo długiego czasu. Jeśli to brzmi interesująco, kliknij przycisk subskrybuj, no i dołącz do naszej społeczności. Mam nadzieję, że zostaniesz z nami na dłużej. Zacznijmy od prostej analogii. No, w, powiedzmy, że G P S. Dziś właściwie każdy smartfon ma w Google Maps, które się aktualizują, ale wyobraźmy sobie, że nie mamy dostępu do internetu, więc jakby Google Maps ma zapisane mapy sprzed dwóch lat, ale droga niby jest ta sama, natomiast świat dookoła się zupełnie zmienił. Są nowe objazdy, nowe remonty, nowe ronda, przeróżne rzeczy i dokładnie tak samo działa nieaktualna buyer persona. Myślisz sobie, że prowadzisz klientów do celu, że sobie tak w ten sposób działasz, a tymczasem most, który miał cię tam zaprowadzić, już dawno się zawalił. No, przykładem są Katowice. No, jeżeli teraz przyjeżdżacie do Katowic, a byliście tu dwa lata temu, no to zupełnie inaczej się po nich jeździ. Mamy zupełnie nowe mosty, zupełnie nowe miejsca, w których trzeba omijać te budowy nowych mostów.
No i y, jazda na pamięć po prostu grozi utknięciem w korkach. Podobnie z buyer personą. To, że twoja buyer persona kiedyś działała, nie znaczy, że działa też dzisiaj, bo ludzie zmieniają priorytety i to zdecydowanie szybciej niż my swoje arkusze i wpisy w Excelu. Zmienia się też kontekst, emocje, sposób podejmowania decyzji. W takim świecie żyjemy. I widziałem firmy, które przez kilka lat czasami nie dotykały swojego opisu klienta, gdzieś tam był w segregatorze, trzeba było po niego pójść, a potem dziwiły się, że kampanie przestały konwertować. I to nie dlatego, że zespół się nie starał, czyli robili coś źle, tylko dlatego, że po prostu celowali w klienta, którego już nie było. I teraz posłuchaj, brak aktualizacji buyer persony tworzy trzy bardzo poważne luki i to takie luki, które potrafią po prostu rozłożyć marketing i sprzedaż na łopatki. Jakie to luki? Luka numer jeden, luka decyzyjna. Działasz na danych po prostu sprzed zmian. Twój rynek już dawno poszedł w inną stronę. Nowe wyzwania, nowe priorytety, nowe narzędzia, a ty dalej komunikujesz się językiem sprzed na przykład pandemii, albo sprzed zmian legislacyjnych, albo sprzed rewolucji A I. No i jaki jest tego rezultat? Kampanie, które nie trafiają, lidy, które się zastanawiają i handlowcy, którzy no, tak właściwie cały czas kończą rozmowy słowami odezwij się po kwartale. Jeden z naszych klientów miał bardzo podobną sytuację. Buyer personę, której, którą opisywał jako właściciel firmy I T, software house, który się chce skalować. Tylko że dziś ten sam właściciel zupełnie nie myśli o skalowaniu i o zatrudnianiu kolejnych osób do zespołu, tylko myśli o optymalizacji i jest już po pierwszych zwolnieniach. Zrozumienie jego nowej sytuacji i korekta komunikacji spowodowały, że lidy wróciły. Luka wartości to dwa, nie trafiasz w to, co boli dzisiaj. Klienci nie kupują tego, co im oferujesz, kupują rozwiązania ich aktualnego problemu. A jeśli nie rozmawiasz z nimi, to nie masz pojęcia, co tak naprawdę ich dzisiaj boli. W zeszłym roku chcieli wzrostu, a dzisiaj już chcą stabilności. Wtedy szukali partnera strategicznego, a dziś szukają sposobu, żeby po prostu nie zwalniać ludzi. Nie ma nic gorszego niż doskonale przygotowana oferta na nieaktualny problem. I to właśnie robi wiele firm, które nie aktualizują buyer persony. No i trzecia taka bardzo poważna luka to jest ta konkurencyjna. Jeśli ty nie dzwonisz, nie pytasz, nie rozmawiasz, nie analizujesz, to robi to ktoś inny. Konkurencja, która rozmawia z klientem dzisiaj, zna jego nowe obiekcje, jego nowe strachy, jego nowe realne wyzwania i myślę, że wiesz, co się dzieje. To ona wygląda po prostu na bliższą, na bardziej rozumiejącą, bardziej ludzką. Więc brak aktualizacji buyer persony to jak brak tlenu w procesie sprzedaży. I nie czujesz od razu, że brakuje, tylko powoli po prostu zaczynasz się dusić.
Więc dlatego <laughs> teraz pytanie, jak to naprawić? Nie potrzebujesz przecież nowej buyer persony, bo masz, zrobiłeś dobrą robotę. Potrzebujesz aktualizacji. Jak w takim telefonie update, a nie konkretny reset. W M P P M Sprint robimy to przez trzy wywiady z aktualnymi klientami, z taką dużą troską i wyczuciem nastawione na słuchanie, dwie rozmowy z utraconymi leadami i jedna analiza danych z C R M. To kilka godzin pracy, które potrafią zmienić całą strategię. Dlaczego? Bo dopiero wtedy widzisz prawdę, kto naprawdę kupuje, dlaczego kupuje i co powoduje, że czasem przestaje kupować, a co powoduje, że wraca i tak dalej. I nie chodzi o to, żeby analizować z głowy, po prostu trzeba zmierzyć się z faktami, a żeby je mieć, to trzeba je po prostu zebrać. Powiem też o jednym z przykładów z jednych z warsztatów. Zespół sprzedaży z firmy technologicznej w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku mieli buyer persona marketing manager w firmie B dwa B. Podczas aktualizacji wyszło, że ten sam klient dziś to C O O, czyli człowiek, który dostał obowiązki marketingu, no ale nie ma specjalnej kompetencji w tym obszarze. I to całkowicie zmieniło komunikację, bo nie rozmawialiśmy już o kampaniach leadowych, tylko o odzyskaniu czasu, o uporządkowaniu procesów, o zarządzaniu tymi procesami i o kontroli nad budżetem. To właśnie robi update buyer persony. Dostosowuje Twój język, Twoją narrację, obietnicę wartości i dzięki temu Twój marketing znów po prostu trafia, a nie zgaduje. Dlatego jeśli nie rozmawiasz z klientami, no to, no to, to właśnie zgadujesz, a zgadywanie kosztuje więcej niż jakikolwiek błąd w marketingu. Więc zrób prosty test. To takie zadanie na dzisiaj. Kiedy, odpowiedz na to pytanie, kiedy ostatnio rozmawiałeś z klientem o tym, dlaczego naprawdę kupił? Nie co mu się podobało, tylko dlaczego zdecydował się działać właśnie teraz i to właśnie z tobą. I jeśli znajdziesz odpowiedź na to pytanie, kiedy i było to więcej niż sześć miesięcy temu, to twoja buyer persona jest po prostu przestarzała. Więc czas zrobić aktualizację. Porozmawiaj z trzema klientami, zanotuj ich słowa dokładnie tak, jak mówią o tych swoich problemach, wyzwaniach, o tej aktualizacji, bo to jest twój najcenniejszy insight. Prawdziwe słowa klientów. Nie chat G P T, nie wszystkie rozmowy z innymi doradcami. Ważne jest to, co mówi twój klient. A jeśli poczujesz, że potrzebujesz w tym pomocy i chciałbyś, żebym ja ci w tym pomógł, yy, przejść przez ten proces, to albo po prostu napisz na biuro małpa j b s europe kropka p l, zawsze ja odpisuję na te maile, albo po prostu sprawdź kartę buyer persona i segmentacja w naszej metodologii M P P M. Masz tam wszystko, estymację czasu, kroki i checklistę. To narzędzie nie żeby zgadywać, tylko żeby po prostu działać. Na faktach. Podsumowując, buyer persona to nie jest dokument, który robisz raz i wrzucasz do segregatora i gdzieś tam na półkę. To system, który trzeba aktualizować jak oprogramowanie. Świat się zmienia, twoi klienci się zmieniają, a twoje dane starzeją się szybciej niż niestety nam się wydaje, bo moje też. Więc nie ma co zgadywać, trzeba rozmawiać, nie analizować, tylko obserwować i nie odkładać, tylko działać. Bo dziś to najlepszy dzień na to, żeby niczego nie odkładać na jutro.
Dziękuję za dzisiaj. Zapraszam do subskrybowania. Jeżeli ten odcinek Wam się podobał, zaproście też znajomych. Rośnie ta grupa, bardzo się z tego cieszę. No i do usłyszenia w następnym odcinku. To już koniec tego odcinka. Ale jeśli ten materiał Ci się podobał i czujesz, że wnosi wartość do Twojego biznesu lub codziennych działań, zasubskrybuj nasz kanał. Każdy tydzień to nowy odcinek pełen praktycznych wskazówek, narzędzi, no i sprawdzonych metod, które możesz od razu zastosować w praktyce. Kliknij subskrybuj, żeby być na bieżąco i nie przegapić żadnych nowości. A jeśli chcesz więcej takich treści, daj znać w komentarzu. Razem możemy stworzyć coś naprawdę wyjątkowego.